Prezydent Andrzej Duda będzie dziś przebywał w Gorzowie Wielkopolskim. Weźmie udział w uroczystościach upamiętniających czterdziestą rocznicę Gorzowskiego Sierpnia. To było największe w historii województwa lubuskiego wystąpienie przeciw komunistycznemu reżimowi. trzydziestego pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku z okazji drugiej rocznicy podpisania porozumień sierpniowych w Gorzowie odbyła się duża demonstracja. Był to między innymi znak sprzeciwu wobec wprowadzenia stanu wojennego. Wokół katedry zebrało się tysiące ludzi. Był hymn państwowy, były pieśni patriotyczne i modlitwa. Komuniści odpowiedzieli wysłaniem milicji. W ruch poszły armatki wodne i gaz łzawiący. Zatrzymano ponad dwieście osób. Dziś mija czterdzieści lat od tamtych wydarzeń. Na skwerze Wydarzeń Gorzowskich odbędą się uroczystości rocznicowe. Weźmie w nich udział prezydent Andrzej Duda. Podczas obchodów odsłonięta zostanie instalacja artystyczna upamiętniająca to, co działo się w mieście w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku. Prezydent wręczy także odznaczenia państwowe. Początek uroczystości o godzinie piętnastej. O godzinie siedemnastej z kolei prezydent Andrzej Duda spotka się z przedstawicielami administracji państwowej. Porozmawia również ze służbami, które zaangażowane były w monitorowanie, badanie i akcję oczyszczania Odry.